Dobrze. Zrobimy sobie tak. Przytrzymasz dwa razy z rzędu tą tarczę. Jest tak. Gyakutsuki, ja się cofam. Ushiro. Ok. Teraz zrobisz tak. Raz i dwa. Ok. Raz, lewy prosty. Dwa. Ok. Czyli jest Gyakutsuki, Ushiro. Ok. I Hizami Tsuki, Ushiro Uramawashi. Bum, sorry. I tu. Hop, bum, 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 bum. Prawa ręka, prawa noga, a potem lewa ręka, prawa. Raz, dwa, trzy, cztery. I schemat jest taki, że zaczepiamy przeciwnika stan. Tu, on blokuje, chce nam górą oddać. Tu. I go nabijamy na kopnięcie. Drugie jest podobnie, idzie dołem. Hop, pum. I tu go nabijamy na kopnięcie. Ok? Czyli przód, tył, przód, tył. Zaczynamy.